Witam Państwa serdecznie. Jako Stowarzyszenie Nauczycieli dla Wolności podjęliśmy wiele działań mających wpływ na uwolnienie Polski z wpływu W H O. Można o nich przeczytać na stronie stop w h o kropka p l oraz nauczyciele dla wolności kropka p l. Dlatego też dołączyliśmy do akcji Fundacji Twoje Weto i wysłaliśmy pisma do wszystkich posłów, senatorów, prezydenta, premiera z apelem, aby poparli projekt ustawy o wyjściu Polski z W H O. I dlaczego nauczyciele, pracownicy oświaty, pedagodzy są za tym, aby opuścić tą instytucję? Podam Państwu parę przykładów. Najbardziej aktualny przedmiot, edukacja zdrowotna, który od września wchodzi do polskich szkół, jest mocno promowany przez instytucję W H O, ponieważ zawiera standardy edukacji seksualnej według W H O. I polecam rodzicom zajrzeć do tych standardów, wyszukać sobie w internecie i zobaczyć, w którą stronę idziemy. I edukacja zdrowotna, jej komponent edukacja seksualna to nie edukacja, a deprawacja, demoralizacja i seksualizacja naszych dzieci. Warto zaznaczyć, że w krajach, w których ten model edukacji został już wprowadzony, wskaźniki przemocy seksualnej dzieci wobec dzieci, wskaźniki zachorowań na choroby przenoszone drogą płciową, wskaźniki depresji, aborcji, wczesnych ciąż poszybowały w górę, a jeśli chodzi o wiek inicjacji seksualnej, znacznie się obniżył. Kolejny element nowego przedmiotu edukacji zdrowotnej opartej na standardach W H O to promowanie ideologii gender i edukacji zmieniającej pojęcie płci. W nowym przedmiocie, zgodnie z rozporządzeniem o podstawie programowej, uczniowie będą omawiać między innymi kwestie prawne i społeczne związane z przynależnością do grupy osób gejów, lesbijek, osób biseksualnych i transpłciowych. Tych wszystkich niepokojących zmian nie jestem w stanie teraz tu przytoczyć, bo nie mamy tyle czasu, ale polecam jeszcze taką stronę Tak dla edukacji, nie dla deprawacji. I dlatego apeluję, aby rodzice do dwudziestego piątego września złożyli sprzeciw i nie wyrazili zgody na udział swoich dzieci w tym przedmiocie. Kolejny temat W H O wdrożyło międzynarodową, nową międzynarodową klasyfikację chorób i zaburzeń I C D jedenaście, która niesie za sobą istotne zmiany i przytoczę dwie z nich. Przede wszystkim stworzono kategorię nieszkodliwej pedofilii, otwierając furtkę dla społecznej tolerancji dla odczuć pedofilnych. Generalnie W H O dąży do normalizacji wszelkiej patologii. Druga zmiana. Decyzją Światowej Organizacji Zdrowia usunięto transseksualizm z sekcji choroby i zaburzenia psychiczne i przesunięto do rozdziału zdrowie seksualne. I było to ze strony W H O bardzo odważnym posunięciem. I kolejne zagrożenie, edukacja włączająca. Ministerstwo Edukacji parę dni temu ogłosiło program, nazywając go Przyjazna Szkoła. I czym jest edukacja włączająca według ministerstwa? To edukacja wysokiej jakości, edukacja dla wszystkich. I w tej edukacji nie będzie miejsca na edukację związaną z tożsamością narodową. Minister Nowacka już w zeszłym roku usunęła takie treści jak obronę Westerplatte, obronę Poczty Gdańskiej, obron-, usunęła bohaterów takich jak Witold Pilecki czy Maksymilian Kolbe. Nie będzie miejsca na wiedzę związaną z chrześcijaństwem, bo cały czas mamy Problem z religią. Nie będzie miejsca na wiedzę ogólną, bo mamy już brak zadań domowych. Nie będzie miejsca na wiedzę przedmiotową, bo ministerstwo planuje połączyć poszczególne przedmioty w blok. Nie będzie potrzebna teoria ani oceny, bo ministerstwo już planuje wdrożyć ocenę funkcjonalną, która do tej pory dotyczyła tylko osób niepełnosprawnych, dzieci niepełnosprawnych, a teraz będzie dotyczyć wszystkich dzieci. Za to szkoła włączająca będzie obficie szafować klimatyzmem i ekologizmem, bo organizacja W H O popiera ideologiczne projekty jak klimatyzm. Widzimy, jak przenosi się do edukacji klimatycznej, która też jest komponentem edukacji zdrowotnej, koncepcji z najnowszego traktatu o nazwie One Health, czyli jedno podejście do zdrowia. I czytamy tutaj o zrównoważeniu i optymalizacji zdrowia ludzi, zwierząt i roślin. Czytamy, że wszystko jest współzależne i że zdrowie ludzi nie jest ważniejsze niż zdrowie zwierząt czy ekosystemu. I pytanie, czy właśnie ta religia klimatyczna będzie służyć ochronie środowiska, czy bardziej służyć kontroli społecznej i gospodarczej. My, członkowie Stowarzyszenia Nauczycieli dla Wolności, śledzimy i analizujemy wprowadzane reformy oświaty i widzimy, dokąd one zmierzają, jakie mają źródła i jak są ze sobą powiązane. Mam na myśli właśnie edukację zdrowotną, włączającą, klimatyczną, obywatelską, europejski obszar edukacyjny od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z migracją i cyfryzacją. Wszystko to zawarte jest w globalnych planach instytucji ponadnarodowych, takich jak W H O, O N Z, UNESCO, UNICEF, Unia Europejska. Są to instytucje, które mają własne cele i dążą również do likwidacji państw narodowych. Kolejna sprawa. Przyjęte poprawki wprowadzą monopol W H O na jedynie słuszną narrację. To W H O będzie decydować, o czym wolno mówić, a co jest dezinformacją. I poprawki do międzynarodowych przepisów zdrowotnych I H R to tak naprawdę narzędzia do przejęcia władzy przez W H O nad wszystkimi narodami i przejęcia kontroli nad każdym obszarem naszego życia. W H O chce się stać Narodowym Ministerstwem Zdrowia, Światowym Ministerstwem Zdrowia. Niestety nie jest to organizacja dbająca o nasze zdrowie, raczej troszcząca się o interesy swoich darczyńców i różnych korporacji, fundacji. Jest to organizacja o cechach totalitarnych, próbująca wprowadzić nie tylko przymusowe działania zdrowotne, ale też wiele innych szkodliwych przepisów. Dlatego apelujemy do polityków, bo to oni dziś decydują, czy Polska opuści W H O, czy będziemy krajem suwerennym i będziemy mogli wprowadzić samodzielną politykę w interesie naszych obywateli.